Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak zmienić datę i godzinę na telewizorze Xiaomi A dwa. Aby to zrobić, naciśnij Ustaw na pilocie, następnie przejdź do preferencji urządzenia, do daty i godziny. Możesz przejść do automatycznej daty godziny i wybierz, czy chcesz korzystać z czasu dostarczonego przez sieć, czy wyłączyć tę opcję, by ustawić ręcznie. Jeśli jest ustawione na wyłączone, możesz ustawić datę i godzinę. Tutaj w ten sposób po prostu kliknij Ustaw datę lub Ustaw czas. Następnie możesz przejść w górę, aby zmienić miesiące, przejść w prawo, aby zacząć zmieniać dni, a potem znowu w prawo, aby zacząć zmieniać lata. Możesz zrobić to samo z godziną. I do. Włącz automatyczną datę i godzinę, wróć automatycznej daty i godziny i włącz ją. Następnie, jeśli korzystasz z automatycznej daty i godziny, możesz ustawić strefę czasową, a na podstawie Twojej strefy czasowej ustawi czas, synchronizując z Twoją siecią. A jeśli włączysz użycie formatu dwudziestoczterogodzinnego w formacie dwadzieścia cztery H, polub i subskrybuj. Do zobaczenia następnym razem.